No siemanko, to tak. Tam jest stary już kompresor stoi. O, już rozłączony. Tutaj już ten jest też rozłączony. Tylko muszę go wytargać. I muszę wymienić tutaj filterek, który jest tutaj, o, tak o, okej. To jest od oleju filterek. Muszę go wymienić. I teraz macie tak. Widzicie te dwie kropki? Te dwie kropki. Muszę iść do dołu. O tak o. A nie, o tak o. O tak o. Dobra? I teraz co zamierzam zrobić? Utnę ten filtr na środku. Po pierwsze, <clears throat> dlaczego? No bo chcę zobaczyć, czy jest ciśnienie. Jak nawet będzie ciśnienie, to okej, będzie, wiecie, wypuszczę całe ciśnienie stamtąd. Jeżeli coś utknęło. Druga sprawa, jeżeli będę to odlutowywał, to jak się olej zapali, to będzie miał się gdzie... No kurwa, co jest? Chłopie, no weź ty się. Jezu, jedną ręką to sobie można. Już mówiłem dawno. Jak będzie się wytworzył jakiś ogień, ciśnienie w środku, to po prostu to się uwolni. Już czekajcie. Coś mi się tu... O. No i założony nóż. No także to utnę. Jak to utnę, później to odlutuję. Zalutuję nowy filterek. I tyle. No bo inaczej innego pomysłu nie mam, jak to zrobić. Co mam, kurwa? Jakoś trzeba kombinować. Się mógłbym zacząć to odlutowywać, ale jak zacznę to odlutowywać, jakby mi walnęło ciśnienie z olejem, tak jak mi to zrobiło, jak dzisiaj odlutowywałem kompresor, <laughs> bo ciśnienie generalnie gdzieś tam się, no system był pusty, jak wziąłem, zrobiłem, wyciągnąłem cały gaz, ale musicie pamiętać, że zawsze gdzieś gaz może utknąć. Może utknąć w oleju na przykład i on ciągle się z niego wydobywa i ciągle buduje ciśnienie.
I tu jest problem. I teraz jak odlutowywałem, jak mi jebło po twarzy, dobrze miałem czapkę. A, to fajnie, nic nie było, żadnego odcienia nie było. O ty kurwa, dobra. No i tak to wygląda, no, mniej więcej. Odlutuję dół, odlutuję górę, wstawię tamten filterek. O tak o. I tyle. No to cześć.